Dzień dobry, witam w Negosferze, czyli w rozmowach na temat negocjacji. Nazywam się Paweł Kowalewski, a dzisiaj będziemy kontynuowali temat związany również z psychologią podejmowania decyzji i z pewnym sposobem myślenia, dokładnie z naszymi błędami poznawczymi. To chciałbym dzisiaj porozmawiać z Państwem, to jest coś, co w psychologii zostało nazwane kaskadami dostępności CASSA SUSSTEINA. Otóż bardzo często jesteśmy poddani takiej presji, a dokładnie nasz umysł, i nie do końca zdajemy sobie tego sprawę, że ta dostępność, czyli poczucie pewnych zdarzeń, pojawiają się trochę poza naszą jurysdykcją i pojawiają nam się bardzo sztucznie, tworząc nieprawdziwe wrażenie częstości występowania jakichś zdarzeń lub poczucia ryzyka, czy tego, jakie wynosi ryzyko. Aby nie mówić tak bardzo naukowo, to może posłużę się konkretnym przykładem. Parę lat temu pojawił się taki news, że pod Warszawą, bodajże, nie wiem, tam w Konstancinie czy w okolicy Konstancina, pojawił się pyton. Pewnie ktoś go przywiózł, trzymał w terrarium, albo mu uciekł, albo go wyrzucił. W każdym razie znaleziono wylinkę parometrową, czyli tą skórę, z której on wychodził. Nikt z nas nie lubi tego typu zwierząt, w szczególności w naszej strefie geograficznej my się boimy takich dużych węży. Dziennikarze bardzo szybko podchwycili, no bo to był medialny temat, nośny w mediach, więc podchwycili ten temat i nagle wszystkich warszawiaków i okolice tutaj w województwie mazowieckim zaczęto bombardować informacjami, że ten pyton, pyton, pyton i pyton. I nagle okazało się, że te informacje, które wokół tego pytona urosły i które po prostu pojawiły się, gdzie one były po prostu, ten pyton wyskakiwał, ta informacja o pytonie wyskakiwała z każdej lodówki, z każdego telewizora, w radiu było o tym głośno, spowodowało, że wielu ludzi uważało, że ryzyko spotkania tego pytona lub tego, że ten pyton może im zrobić krzywdę, jest dużo, dużo wyższe niż było w rzeczywistości. One praktycznie wynosiło jakiś bardzo drobny ułamek procenta, no bo w jaki sposób możemy, nie wiem, pójść do lasu, dlaczego mamy się znaleźć, ten pyton się nie przemieszcza daleko, dlaczego ktoś 100 kilometrów dalej miałby spotkać tego pytona, ale wszyscy dostali histerii na punkcie tego pytona. To w konsekwencji spowodowało kompletnie nieracjonalne działania różnych służb. Dziesiątki policjantów, wojskowych szukało, przeczesywało lasy i tak dalej, i tak dalej. Natomiast Ta kaskada dostępności, ta kaskada afektu powoduje, że my się możemy sami w tym nakręcać. Uważajmy na to, ponieważ to, jakie my mamy poczucie pewnej częstotliwości występowania, jakie mamy poczucie poziomu ryzyka, w tego typu przypadkach nie ma nic wspólnego z prawdziwym ryzykiem, rzeczywistą sytuacją, prawdopodobieństwem spotkania tego typu zwierząt i w ogóle tego typu ryzykiem. Prawda jest taka, że te kaskady bardzo często działają również w biznesie i w życiu prywatnym. Jeżeli mamy jakiś problem z jakimiś lekami i dość często na przykład pojawiają się informacje, które są nieprawdziwe, ale ktoś je podniósł i ktoś je podbija, nie wiem, konkurencja na przykład, że ten lek ma jakieś skutki uboczne, my natychmiast będziemy się zastanawiać, czy go brać, czy nie. Jeżeli mamy w biznesie sytuację, że powstaje jakieś ryzyko i pojawiło się ostatnio 2 czy 3 takie zdarzenia, to natychmiast możemy wykonywać działania, które są kompletnie nieadekwatne, poświęcamy dużo pieniędzy, tylko po to, żeby zabezpieczyć sobie to ryzyko, które de facto tak naprawdę jest bardzo znikome. Uważajmy na te przekłamania poznawcze, ponieważ to potrafi bardzo poważnie i skutecznie przeszkodzić w rozmowach lub w ogóle zmienić bieg tych rozmów i bardzo często tracimy w wyniku tego typu przekłamań mnóstwo pieniędzy.